Tak wygląda sejf w banku. Tak wygląda mój pokój. To jest łóżko. Proszę bardzo, wszystko starannie i celowo postarzane, żeby zachować nastrój tego miejsca. <laughs> No mnie to wygląda na późne rokokoko. Już się zainstalowałem z komputerem.
Pięknie. Późne rokokoko.
Tak wygląda kuchnia. Jest czysto. Są napoje, można sobie kupić. Jakby ktoś nagle dostał pragnienia. Teraz przechodzimy tutaj. Tutaj jest kawa, herbata. To jest w cenie. Natomiast tutaj jest jadalnia. <laughs> Wszystko jest bardzo stare. I tak dalej, i tak dalej. Jestem na tej budowie <laughs> nowej pracy. To, co tutaj się odbywa, to jest masakra. Nie jest to hotel, tylko klinika. No ale to w sumie nie ma żadnego znaczenia. Hotel czy klinika. Problem jest w tym, <clears throat> że tu wszyscy mówią po włosku. Jest jeden kierownik, który trochę mówi po niemiecku, ale trochę. Ale aktualnie go w tej chwili nie ma. Jestem ja i dwóch Słowaków, którzy również nie mówią ani po włosku, ani po niemiecku. Słowacy mówią po słowacku.
Także powiem tak. Widzę to słabo. W perspektywie, jak tydzień przerobimy, to maks. Ale nie wiem, nie wiem. No nie ma nic. Nie ma kabel, role, nie ma drabiny. Kazał nam kable ciągnąć, których nie ma. Ech. Masakra jest jakaś, to jest jakaś masakra. I pojechał. Dzwonię do agencji i mówię, nie? Wszyscy gadają po włosku, jeden szef gada po niemiecku, ale go aktualnie nie ma, bo gdzieś pojechał. Poza tym szef mówi słabo po niemiecku. A tak zostaliśmy sami z Włochami. W najprostszej sprawie się nie da dogadać. Powiem tak. Nic z tego nie będzie. Tych dwóch Słowaków zostało tam na tej klinice, a mnie tutaj przywiózł. To są mieszkania. I tutaj nie ma w ogóle nikogo, kto mówi po niemiecku. Sami Włosi. W prostej sprawie nie da się porozumieć. Także no nie wiem, czy już dzisiaj skończymy pracę, czy jeszcze jutro przyjdziemy, nie wiem. Bez komunikacji nie da się pracować. Nie wiem, dlaczego oni nas tutaj przysłali z agencji, jak tutaj wszyscy mówią po włosku. Nie rozumiem tego. Mangiare jest. Mangiare to chyba jest jedzenie. A przyszedł Włoch do mnie i pokazuje, że jeść i mówi mangiare. To są jaja. To zadzwoniłem do agencji i mówię w agencji, że ja rezygnuję z tej pracy, bo ja się nie mogę dogadać w najprostszych sprawach. On nie rozumie ani jednego słowa po niemiecku. Gość w agencji mi gada tak, żebym sam nie rezygnował, jak oni się zorientują, że współpraca jest niemożliwa, to sami nas dzwonią. Ale sam niech pan na razie nie rezygnuje. Każdy dzień to ja jednak jakieś 200 franków, nie?
Ja mówię, dobra, dobra, niech tak będzie, ale ja zasygnalizowałem, że problem istnieje, więc nie wiem, mówię do tego gościa w agencji, nie wiem, czy będziemy pracować jeden dzień, czy dwa, czy może cały tydzień nawet, nie wiem, ale żadnych perspektyw tu nie widzę. A ten mi mówi, że ci Słowacy dwaj, co przyjechali wcześniej, znaczy wczoraj, nie? Że to oni nie znają żadnego języka obcego, oni tylko słowacki z języków obcych znają. <laughs> I że oni pół roku pracowali w tej firmie na innej budowie. Ja mówię, nie wierzę. No tak. Ja mówię, dobra. Cofam rezygnację, zostaję, zobaczymy, co z tego wyniknie. Ale jest ogólnie śmiesznie. Co bym nie potrzebował, coś nie idę go zapytać, to on do mnie jedzie po włosku. No, wypada mi się włoskiego <laughs> uczyć. Ja wiem, że włoski jest prosty. No ale to ja przyjechałem do pracy, a nie się języka uczyć włoskiego. Powiem tak. Ten z agencji prawdopodobnie wiedział, co tu jest grane, <laughs> ale nie mieli nikogo innego, i to wysłali nas. A on mi teraz mówi, żeby się z tymi Włochami przy pomocy translatora, takiego co mam w telefonie, żeby się przy pomocy translatora porozumiewać. No super, super pomysł. Na pewno będzie robota szła, jak my się będziemy porozumiewać przy pomocy translatora. Więc tak. <clears throat> Trzeba wykonać taką dziurkę w betonie i później taki kanalik. <clears throat> Ojejku. Celem zagipsowania tam rurki. I tutaj. Są do tego <clears throat> specjalne maszyny, które takie kanały wycinają z odkurzaczem do pochłaniania pyłu, bo wiadomo, że się bardzo kurzy przy tym. Są różne. Są na przykład takie, że się dwie tarcze obraca. Takie do cięcia betonu i do tego jest podłączony odkurzacz, który ciągnie i normalnie przystawiasz do ściany, cyk, włączasz, dżdżt, jedziesz. O, tak jest. Ale nie w tej firmie. W tej firmie dostałem takie urządzenie.
I tym urządzeniem trzeba wycinać. Nie ma odkurzacza. Kurzy się tak, <clears throat> że jak wytnę kawałek, to muszę wyłączyć i odejść, bo żeby zaczerpnąć powietrza, wtedy jak patrzę w to miejsce, gdzie tam ciąłem, to jest biało. <clears throat> Takie są warunki pracy tutaj w tej firmie. Teraz dalej. <clears throat> Pokazuję i objaśniam. Takie są pręty zbrojeniowe. Po wydłubaniu betonu trafiamy na pręt zbrojeniowy. O, tutaj leży taki pręt. Nie wiem, jaki to przekrój. Chyba dziesiątka. No i <clears throat> ten pręt trzeba jakoś usunąć. No to dał mi fleksa. O, ze zdjętą obudową. I teraz jak się tarcza ukruszy i walnie mnie w głowę, to będzie moja wina, bo takim fleksem nie wolno pracować. Tak tu wygląda sytuacja. Bardzo mi się to nie podoba. Wszystko. Ale nic, dobra, spokojnie. Zobaczymy, co czas przyniesie. Ale firma jest uduś. Na tamtej budowie, na całą budowę jest jedna taka mała drabinka dla wszystkich ludzi.
No, dzisiaj zmiana bajki. Po pierwsze dostałem nowych kolegów. Też z tej firmy, którzy mówią po niemiecku. Więc problem komunikacji jest jakby rozwiązany. Dwa, jesteśmy w banku i coś tu będziemy robić. Nie wiem, tu mam to wydłubać, to białe. Ja mam uważać, żeby nie załączyć alarmu. <laughs> Attenzione porta sotto alarme. Proszę, jak pięknie już po włosku mówię. Byłem na dole w piwnicy. Tam jest sejf. A w sejfie pieniądzory. <laughs> No tak, no. Kiedyś to się musiało zdarzyć. Trudno jest być w Szwajcarii elektrykiem i nie pracować kiedyś w banku. Jeśli ktoś by chciał wiedzieć, jak się w Szwajcarii robi, to pokazuję. Tu jest kanał. Tu jest ucięte, bo nie wchodziło. I tu normalnie wkrętami się przykręca. A tu jest taki kolor, taki. To nie przeszkadza. <laughs> Starą instalację alarmową wywalamy. Zakładamy nową. Tu też jest safe. W banku muszą być sejfy, no to jest normalna rzecz. I tak to jest z agencjami. <clears throat> Tomas, będziesz pracował przy budowie hotelu luksusowego po 10 godzin. Tylko wiesz, no, to mieszkanie jest za 1000, nie? Ale po 10 godzin będziesz pracował. Co myślę, a jak po 10 godzin, to mogę ten 1000 za mieszkanie zapłacić przy budowie luksusowego hotelu. Tymczasem się okazuje, że wcale nie przy budowie hotelu, tylko a tam, gdzie przyjechałem w poniedziałek, to jest budowa kliniki, no może i luksusowej, no ale klinika, a hotel, drobna różnica. Ale tam byłem tylko coś ze 2 godziny
Na następnym rondzie jedź prosto.
i później przeniósł mnie tam na te mieszkania, co w takim kurzu robiłem. Wczoraj wróciłem, jakbym w piekarni był. Musiałem <coughs> Kurz, pył ten taki brązowy był wszędzie, w uszach, w nosie, wszędzie.
Na rondzie jedź prosto.
Myślę sobie, no to jak taka robota będzie, to nieźle. Ale nie. Dzisiaj rano przyjechałem i już tam mi mówi, że nie jadę tam. I dał mi do takiego Portugalczyka. No i pracujemy w banku i demontujemy starą instalację alarmową i elektryczną. No bo w banku będzie remont i później trzeba będzie zakładać nową instalację. No ale to pieśń przyszłości. W każdym razie jutro dalej jadę do banku. A co będzie dalej, to nie wiem. Nie mam pojęcia. Widzę, że jestem taki... Jakiś kolega miał przyjechać.
Na następnym rondzie jedź prosto.
Tak mi wczoraj Włoch tłumaczył po włosku, że jutro jakiś kolega przyjedzie i będziemy tu kable ciągnąć. No ale nie wiem, no, nikt nie przyjechał nowy. Przynajmniej ja nie widziałem. Może przyjechał, ale ja nie widziałem.
Na rondzie jedź prosto.
No i dał mi do tego Portugalczyka. Z Portugalczykiem robi się lepiej, bo Portugalczyk mówi po niemiecku. Z tym Włochem nie mogłem się porozumieć w najprostszych sprawach. To masakra była. Nawet sobie ściągnąłem ten język włoski na translator na dzisiaj, no ale dzisiaj nie był już potrzebny. Także tak to wygląda, <clears throat> to co mówi agencja. No bo tak, nie pracujemy po 10 godzin, tylko po 8.
Na następnym rondzie drugim zjazdem.
Nawet nie po 8,5, tak jak w Szwajcarii jest, tylko po 8. A ja sobie myślę, dobra, zapłacę te dwie stówki więcej za mieszkanie, ale będę po 10 godzin pracował.
Na rondzie wjedź drugim zjazdem.
No to masz, pracuję po 10. No na razie jestem taki zapchaj dziura. To tu, to tam. Nie wiem, co to będzie dalej. Zobaczymy. Teraz tak. No tak jak mówiłem, miasto St. Moritz <clears throat> jest na 1822 metry, już powtarzam to w nieskończoność, ale to powoduje, że jest tutaj pierońsko zimno. Jest zimno i w nocy, i cały dzień. I jeszcze do tego wiatr wieje, więc nawet jak jest -1, to jak wychodzisz na zewnątrz i ci takim mroźnym wiatrem zawieje, no to tak jakby, kurczę, nożem szyję przecinał.
Wczoraj padał śnieg. W Słowacji ci, co ze mną mieszkają, się mnie pytają, czy mam napęd 4x4. <laughs> Ja mówię, że nie. O, mówi, to problem, bo to jutro śnieg będzie leżał. No ale na szczęście okazało się, że śniegu napadało mało, to raz. A dwa, służby drogowe no jednak posypują, nie? Bo teraz tak, tam na tym jednym z filmów jest pokazane, jak po tych serpentynach zjeżdżam, nie? I ta miejscowość, gdzie mieszkam, Casacia. Dzisiaj mi powiedział Portugalczyk, jak to się czyta, bo ja nie wiedziałem, jak to się czyta. To się czyta Casacia. Więc ta miejscowość Casacia znajduje się na 1450 metrów, a St. Moritz jest na 1820. I teraz ja tymi serpentynami rano muszę się wyspinać te 400 metrów. Co to wydaje się, że 400 metrów to niedużo, no ale serpentynami, no to trochę kręcenia jest. To raz, a dwa, no że jakby nie były posypane, no to mogłoby być ślisko jednak, nie? Ale rano były posypane. Także spoko się jechało. Zobaczymy, co będzie dalej. Ja myślę, że już powinno ocieplić, kurde. No, cały czas jest mróz. No ja nie wiem, ile tu jeszcze będzie mrozić. Być może jeszcze cały marzec będzie mrozić, to jest niewykluczone.
La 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 la.
Nie można tak myśleć. Przecież gdzieś musi istnieć jakiś inny, lepszy świat.
Tak więc dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeśli się podobało, to poproszę łapka do góry. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Tylko trzeba, na pierwszy raz to mówię, trzeba nacisnąć subskrybuj i później wyskoczy taki dzwoneczek u góry i ten dzwoneczek też trzeba nacisnąć. No i oczywiście zapraszam do komentowania moich filmów.
Trzymaj się lewej.